Hej, cześć, witajcie z tej strony Limited, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii pod tytułem Zagrajmy na trybie Hardcore w Minecrafta. Tak, yy, oczywiście już trosz, troszeczkę itemów zebrałem, no i sobie gdzieś jakąś miejscóweczkę zaraz ulokujemy i będziemy mogli sobie grać. Tak, wiem, że jest mikrofon bardzo odgłoszony, ale to mniejsza z tym. Dobra, idziemy zabić tamtą krówkę, bo mięso nam się przyda, a zarazem już się noc robi, więc szybciutko, szyb, szybciutko, tak, o to chodziło. E, I tu gdzieś w tym kur... Zamknij ryj. Co ja robię? Boże, co ja robię? Don. E, music. Tutaj, dobra, piętnaście na pięć, na siedem, dobra. To nie ma znaczenia. I tak mam głośniej w słuchawkach. Ale to mniejsza z tym, najwyżej przyciszę. Gdzie jest ta druga krowa? Dobra, walić się. Ja idę się gdzieś zabunkrować tutaj. I myślę, że to będzie to miejsce. Tylko szybko, szybko bunkrujemy się. Tak, widzicie już pierwszą noc. Z samego początku. Powiem wam, że ta seria mi jako jedyna wychodzi z całej serii Minecrafta, bo na modach chciałem też grać, ale to mi nie wychodziło. Dobra, teraz w tą stronę. Yy, koal, koal, koal. Jest, węgiel znaczy. Yy, tak. Yy, chyba zainstaluję tutaj parę modyfikacji związanych właśnie z tym czymś. Jak to się nazywa? Dobra, jak tu postawię, to będzie optymalne, tak? Teraz muszę postawić pochodnie. Yy, dobra, zniszczmy to. Zaraz zrobimy łóżko, mam wełnę, mam akurat trzy wełny. Akurat się trafiło bardzo dobrze. Węgiel jest, no to spoczko. Tutaj rozkopiemy i to będzie nasza pierwsza, yy, pierwszy nocleg, że tak powiem. Bardzo yy, humorystyczny. Fajnie, fajnie. Yy, co ja tu mogę zrobić? Mogę zrobić workbencha? Nie, mam, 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 mam. Crafting table, to się nazywa. O tak. Profesjonalnie. Dlaczego ja nie korzystam z tego? To jest bardzo fajna opcja, powiem wam. Nie korzystałem z niej wcześniej, ale bardzo jest fajne. Że tak powiem. Co mogę zrobić z tego? Tak, mogę zrobić to. Hełm się przyda. Tak, jak widzicie, nie mam skina, ponieważ mi internet nie działa, no i coś się nie chce wczytać na Minecraft kropka net. Ale mniejsza z tym, ten odcinek taki będzie. pięćdziesiąt F P S ów na... Fajnie, fajnie. Dobra, teraz y, przyszukujemy sobie... Mogę zrobić y, cztery, będzie pięć, dobra, i tak nie będzie porówno. Mniejsza z tym, tak słyszycie?
Moją myszkę, która jest całkiem denerwująca. No ale mniejsza z tym, o to, mniejsza o to. Tak, zrobimy sobie miecz, ponieważ to jest podstawa w tej grze. Zróbmy cały ekwipunek już. To już mam. To siekierka, tak? Jak się robi siekierkę? Tak, dobra. No to teraz sobie wkładajmy tutaj. Ciach, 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 ciach. Yy, zaraz przepalimy. Co ja robię, Boże? Dobra, zniszczę to tym, żeby na razie nie marnować siekiery. Tak, co do tej serii, no to seria będzie odbywała się prawie... Tylko e, odcinki z tej serii będą ukazywać się w niedzielę. Ponieważ to jest seria niegłówna, zarazem główną serią będzie Let's Play Minecraft. E, I myślę, że to będzie na modach. E, nie takie coś robię, miałem zrobić łóżko. Ciach. Ciach. I z tego mogę sobie zrobić patyki. I dobra, wykorzystaliśmy wszystko. Muzyka się włączyła, zjedzmy to jabłuszko, które tutaj jest. Dobra, uzupełniliśmy brak jedzenia, no i połóżmy się spać, to się przepali, a ja w tym czasie pójdę spać. O tak, tak, widzicie screenshoty. Kurde, żeby mi coś się nie... O, przeżyliśmy tą pierwszą noc. Tak, tu macie potwierdzenie, że jest to y, tryb hardcore, ponieważ nie pokazywałem tego wcześniej, ale mniejsza o to. Dobra, zbieramy wszystkie rzeczy i uciekamy stąd. Zbieramy, pyk. Fantastycznie. Gliniankę trzeba rozkopać. Czy nie wiem, co to jest. To jest dirt. Tak, to jest dirt. Boże, jak ja się boję stąd wyjść. Wow, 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 wow. Won, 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 won. Won, won, won. Dobra, przeżyliśmy to. Tam jest jeszcze jeden pająk. E, zajmijmy tą krowę. Ona nam da mięso. Dobra, jest skóra. To jest fantastycznie. Dobra, teraz trzeba znaleźć... Chodźmy tutaj. Tu może być coś ciekawego. E, tak, przeżyliśmy pierwszą noc. W pierwszym odcinku. Super. Nagrałem poprzedni odcinek. Kurde, mam tu jakieś picie, nie mam tu żadnego picia. Dobra, wracając do tematu, nagrałem pierwszy odcinek. Taki, że po prostu dźwięk był tak chujowy. Sorry za przekleństwo, ale tego inaczej się nie da opisać. Dobra, zbierzemy sobie drewno. No i po prostu nie dało się tego w ogóle wstawić na YouTube, ponieważ byście nic nie zrozumieli z tego, co ja w tym właśnie mówię. Wolę zbierać drzewo gatunkowe, czyli takie, że no, gatunek po prostu, a nie brzoza, no i sosna, czy jak to tam się nazywa. Wiem, że tu sosen nie ma, czy to, co, ja w ogóle nie wiem, co to jest za drzewo. No ale dobra, takie jakie jest w Minecrafcie, takie będzie. Tak, krowo, tak. Chociaż brzoza przydaje się do takiego ładnego postawienia ładnych bloków, nie wiem, udekorowania, czy coś w tym stylu. No, wiecie, o co chodzi. Co my tam mamy? Wodę. Dobra, ale woda mnie nie interesuje jak na razie. Interesuje mnie węgiel, który powinien gdzieś tu znaleźć. E, tutaj jest pewnie kanion. Tak, nie. Nie, tu jest jakaś rzeka. A tam jest krowa. Dobra, krowy już nie ma. Zostawmy je, mam dużo jedzenia. Ile już to nagrywam? siedem minut. siedem osiemnaście. Dobra, no spoczko, mam czas. Mogę zrobić trzydziestominutowy odcinek. Krótko się będzie generował, bo na moim nowym komputerze to się krótko generuje. E, tu jest glina, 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 glina. Tak, to jest glina. Wykopmy glinę. Glina nam się przyda. Tak, i planuję nową serię pod tytułem jeszcze z Minecrafta, bo ten kanał będzie praktycznie wyłącznie Minecraft. Limited to jest Minecraft. Znaczy, tak się nazwa, taka jest nazwa mojego kanału. No i planuję właśnie zrobić yy, kolejną serię pod tytułem Świąteczny Minecraft. Znaczy coś w ten deseń, coś, coś w tym stylu, że świąteczny Minecraft, po prostu zainstaluję modyfikację z świąt. No i będziemy sobie na niej grać. Tak, i to myślę, że to będzie ta seria tylko przy święta. Teraz spadki F P S-ów były, jak zauważyliście. No i znowu y, mamy owieczkę, fantastycznie, owce znaczy. No i krówki. Dobra, zbierzmy expa i te rzeczy. Dobra, przyda nam się wełna na potem. Okej, okej. Spadki F P S-ów, jak widzicie tutaj przy generowaniu świata. Gdzie ty uciekasz? Ej, nie, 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 na pewno ja ci nie pozwolę. Jak coś, to jest wersja gry, to jest jeden kropka sześć kropka cztery, że tak powiem, sorry. To jest, no, dobrze powiedziałem. Dobra, ciśniemy dalej. Hop. E, co my tu mamy? Krówki. Dobra, powybijajmy je. No i co ja mogę tu robić? Ja na razie węgla szukam, ponieważ węgiel mi się przyda, ale na razie, jak widzicie, zabiłem owce. Jak tam dzień? Co noc się już robi? Nierealne. Trochę ten hardcore jest taki dziwny, ponieważ poziom trudności mobów jest taki sobie. Jest. Zjedzmy.
Węgiel. Akurat, w sam raz. Oświetlę wam tu, żeby moi drodzy widzowie widzieli, jak yy, kopię węgiel. Hop. Dobra. I teraz ostrożnie, żeby tam nie wpaść. Dobra, myślę, że nie wpadniemy. Dobrze, że ten węgiel się znalazł, bo ja chcę przetopić w końcu to żelazo. Pod ziemię nie będę wchodził. Czy tu nic się nie znajduje nade mną? Na szczęście nie. Tak, czasami skacze mi z pięćdziesięciu do sześćdziesięciu do trzydziestu F P S ów, teraz jest akurat trzydzieści. Ale mniejsza o to, chodzi o F P S-y oczywiście dla niewtajemniczonych. Okej, mamy piąty level, fantastycznie. Już kopnę tu jeszcze, ponieważ... A nie, to już nie, nie jest w tej wersji, ponieważ w poprzednich wersjach Minecrafta było to, że prawdopodobieństwo, że będzie ten. Nie, nie, to nie chcę schodzić. To jest bardzo ryzykowne. Potem nie, nie wyjdę, nie zdążę, o tak. Talerze biją. Hop, hop, hop. Dobra. Ciśniemy dalej. O mięso. No tak, babcia wbiła chyba. Dobra, najwyżej będziecie mieli babcię na odcinku. Taka wiocha, hehe. Nie no, żartuję. Wyciąłbym to przecież. Chociaż to by było fajne. Kurde, ile krów. Dobra, nie chce mi się tego zabijać. Mam piętnaście tego. Chociaż to mi się przyda, krowy mi się przydadzą. One dają skórę. Słyszałem zombiaka, zombiaka słyszałem, ale to nie jest ciekawe. Jak ja słyszę zombiaka, to już zanim idzie creeper, kurde, w ogóle cała artyleria yy, zombiaków, w ogóle wszyscy się zbierają na mnie i mnie naparzają. To jest chore wręcz, żebym tak powiedział. Tak, yy, jesteśmy w jakimś lesie, nie wiadomo co to jest. Jest węgiel, fantastycznie i jest pewnie zombie tam na dole. Yy, ale dobra. Wykopmy ten węgiel, ponieważ węgiel nam się przyda. I żeby mnie żaden creeper od tyłu nie zaszedł. Hop, hop, hop. Bo to jest wkurzające, jakbym zginął. W pierwszym odcinku nie wypada zginąć, ale w drugim no to już można, no co tam.
Nie można, można, wszystko można. Dobra, wyjdźmy stąd, idziemy stąd. Ogólnie co jakie ja mam itemy? No, fantastycznie, z tego sobie zrobię coś lepszego, na przykład jakąś zbroję. No i co? I co? I nic ciekawego w tym kurde świecie nie ma. No żadnego żelaza w ogóle, kurde. Co to ma być? Ja się pytam. O, bardzo ciekawa góra. Na niej się pewnie osiedlimy, bo znając mnie, to ja w ogóle nie lubię chodzić po świecie, ponieważ mam lagi. Tak, tak, moja szczerość jest wymowna. Kolejny y, coś. Jest żelazo, ale się obawiam. What the fuck? Co to kurwa jest? Tak, sorry za przekleństwa, ale innymi słowy tego się nie da wyrazić. Co jaki zombie, a ci kurde zaraz naklepię, frajerze. Ci... Ci zniszczę, lamusie. Dobra. He, to jest niegłupi pomysł. Hop. He, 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 he. Teraz wszystko pójdzie tam. Dobra. Żelazo, które tam było, ominąłem, wiem. Powiecie mi w komentarzu, że ominąłem żelazo, jestem głupi. Ale wiecie dlaczego to pominąłem? Ponieważ na razie żelazo mi nie jest przydatne. Mam kamienne kilofy. No i one sprawdzają się całkiem, całkiem bardzo dobrze. Tak. Jest węgiel, węgiel, ile mam węgla? trzydzieści dwa. Tu jest kolejny węgiel, dostajemy się na tą górę, ponieważ... Hop, kurde. E Boże, jaki jest ten parkour lamer. Dobra, jest. Super. Hop, hop, hop. Hop, hop. No i co teraz? Trzeba to rozwalić, żeby się dostać, tak? Hop. Kur, prawie bym spadł. Dobra, dostaliśmy się do węgla, który mamy poziom szósty, no szósty. No i pewnie tutaj będzie... Ma już piętnasta minuta, ja ciągle szukam jakichś surowców. Wiem, że ominąłem to żelazo. Wiem, wiem. Ale go nie zbiorę, bo się boję tam wejść. A tak serio, serio, to mi na razie żelazo nie jest potrzebne, tak jak powiedziałem wcześniej. Dobra. Wiem, powtarzam się. Kurde, to jest bardzo dziwne. Kopię węgiel. Ty, ale fajnie. O. Spoczko, zaraz będzie noc. Hehe. Rozkopiemy tutaj to miejsce. Stworzymy kolejne kilofy, że tak powiem. Prześpimy kolejną noc i to będzie już dzień drugi. Miałem właśnie odcinki robić na dzień drugi, dzień pierwszy. Ale to by było bez sensu, bo odcinek by trwał zaledwie. Jak myślicie ile? dziewięć minut. Nie. Dobra. Pochodnia, pyk. Dwie pochodnie, żeby nie było. Dobra, jedna, żartowałem. Kur. Dobra. Piecyk mamy, piecyk mamy. Fantastycznie. Przepalamy żarcie.
Ciach. Łóżeczko mamy, super. No co, co jest, kur... Co to ma być? Ja się pytam. Crafting. Hop, siup. Tak, wiem, robię kolejne miecze po to, aby mieć. Piękna muzyka nam się odpaliła w tym momencie. Dobra, zbiorę to rano. A teraz pójdziemy spać. Bo w sumie nie ma co robić. O, dostałem wiadomość, że tak powiem. Tak, odpiszę na nią, ponieważ w tym czasie będzie się przepalać żelazo. O, słyszycie moje dźwięki. Okej, już odpisałem na wiadomość. Całkiem spoko, co nie? No fantastycznie. Zbierzmy te rzeczy, no i zaraz będziemy się stąd wynosić. siedemnasta minuta, a ta muzyka mnie wkurwia. Kurde. Że tak powiem. Wiem, za długo przeklinam na odcinku, Boże, co to będzie? YouTube mnie zablokuje, o Boże, ale ja się boję. Kurde. Mnie YouTube zablokuje, no to nie będzie tak szczęśliwie. Wiecie co robię? Nic nie robię. Ha, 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 ha. Kurde, nie tak. Co to ma być? Ciach. Jest. Mam kolejny element ubrania. Czy uda mi się zrobić budki? Tak. Ha, jest. O. Mam? Mam. Dobra, fajnie to wygląda. Oj, dostałem kolejną wiadomość. Też odpiszę, bo w sumie czekam, aż się przypali tamto coś. Czyli ten. No kurde. Tak, wiem, że ten odcinek jest beznadziejny pod względem nagrania. Ale wiecie, nie mam co robić w sumie teraz. Dobra, zostawmy to już, idziemy stąd, bo nie ma sensu, żebym ja tracił czas na odcinku. Tylko niech mi coś wyjdzie, co za zabiję, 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 no. Dobra, nic nie wyszło. Hop, siup, hop, siup. No i powiedzcie, jak mam stąd zejść, tak. Hop, hop. Ach, no i co, lamusie, no i co, lamusie, zginiesz teraz. Bo chcę... O, mięsko.
Owieczki, o cię kręcę, widzieliście to? Ja tyle owieczek, no normalnie jesteśmy w niebie. Kurde, czemu ten Minecraft jest tak badziejny? Beznadziejny. Tak krytyta, krytyka na grę, którą gram. Od pierwszej wersji. Żartuję, oto alfa. Nie wiem, która to była alfa, ale okej. Dobra, czemu jest tylko jeden biom? Ej no. Ja chcę więcej biomów. I chcę więcej tych... O, czerwony kwiatek. To będzie Zygmunt. O, kurde. Szanuj życie! No, taki, takie będzie motto tego odcinka. Szanuj życie. No i co? I nic. Wbiłem do jakiejś wody. Wykopię sobie węgiel. W sumie kiedyś tak zrobiłem, że wiecie, nie kopałem w ogóle węgla, po-, powiedziałem sobie, że on jest bez sensu, jak będzie mi potrzebny, to sobie wtedy go wykopię. No i wtedy akurat, gdy był mi potrzebny, tego węgla na mapie nie było. No i tak byłem wkurzony, że musa-, musiałem przeinstalować sobie Minecrafta, bo go rozpierdzieliłem jakimiś modami lub coś, coś w tym, w tym stylu. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Tak, bardzo ciekawa historia. Że węgla nie było, no, no, interesujące. Powiecie, że ja bardzo interesujące odcinki tworzę. No ale ja mam się tym bawić, a nie po prostu y, być zmuszony do nagrywania dla was. W sumie to też idzie dla was, nie dla kasy, nie dla YouTube'a, nie w ogóle. Te odcinki są dla was, sto procent dla was, nic nie będę tutaj ukrywał, że to jest dla kasy, ponieważ ja kasy nie zarabiam z tych odcinków, to jest tylko moja przyjemność, że sobie nagrywam. A wiecie dlaczego nagrywam? Nagrywam dlatego, że mi się w domu nudzi. Uuu, tak. No, tak serio, serio. W sumie treningi mam tylko we wtorek, w środę, w czwartek i w piątek. Szkoła jest codziennie. W weekend się nudzę. I się opierdalam. A przynajmniej sobie coś nagram. Wiem, mama się wkurza, bo gram na komputerze zbyt wiele. Tata też. No ale co tam? Czemu mam nie nagrać? A jak to jest takie fajne? Siedzisz sobie trzydzieści minut przed komputerem, gadasz do niego, z frapsem, z programem do nagrywania i z mikrofonem. I z grą jakąkolwiek. No to jest bardzo ciekawe, ja, ja wolę przejść grę na nagraniu niż samemu, ponieważ mi się samemu nie chce grać.
Jak wy, ja, ja w ogóle nie gram. Gram tylko na nagraniu to, co teraz widzicie, to tylko gram. Wcześniej jak y, nagrywałem, no to oczywiście tworzyłem tam jakieś projekty przed y, odcinkiem, za odcinkiem, za kulisami, że tak powiem. Ale teraz to już mi się po prostu znudziło granie, no i ja gram. O, fajny wodospad. I tylko gram, jak gdy nagrywam, tak. Fajne lagi, że tak powiem, ponieważ generuje się mój piękny świat i myślę, że nowy biom też się wygeneruje. Tak, dwadzieścia dwie minuty odcinku napierdalam i to mi się nie nudzi. No ciekawe, ciekawe. Co to jest? Aha. No, tak. I to jest bardzo wkurzające, że ja żadnego jeszcze, kurde, nie spotkałem tutaj creepera, no ej, no. Też chcę mieć gunpowder. Chodź tu, krwo, ej, co to miało być? Jakie lagi, co to w ogóle jest? Chodź tu, chodź tu, o, mam cię, o, o, o yeah, fuck yeah. No i co? Tylko dwa mięsa? Co tak na bogato? dwadzieścia siedem, kurde, ja będę gruby. Właśnie, czy, ciekawe, czy jest taki mod na grubość. No ej, no kurde, ile ja mam tego? siedemnaście, no to na spodnie mi starczy, więc co, co ja się staram. Zmierzamy w świat. Małymi kroczkami. Na sprincie przez Minecraft. No ciekawe, no. Tak, wiem. Kurde, jak wejdę tam, to nie wyjdę. Bo zginę. Jestem głupi. Nie umiem grać w Minecrafta i nie mam skilla do tej gry. <gasps> Nowy biom! Jest, jest, jest. Na który nic nie znajdziemy, bo to są bagna. No może święty, no. Kurde, po to ja tyle szłem, żeby mi się wygenerowały owieczki. Zajebiemy, zajebiemy. O, trzcina tam jest, która mi się przyda. Wiem, że na tym biomie się generują jakieś potwory, więc może być ciekawie. Żartowałem na tym, tu się nic nie generuje i będzie nudno. Potem zasadzimy w domu. Dodam moc na marihuanę. Marihuaninę. Co to, co to, co tam jest? Tam coś jest.